Krótkie ogłoszenia techniczne.
Miau.
Zrób taką panoramę trochę.
Hmm? To znaczy co?
No na przykład.
Stróż.
Mhm. Uważam, że dla Was widzowie stosowne jest nagranie pewnych wyjaśnień, pewnych doprecyzowań, jeśli chodzi o mój kanał Emi Hydro Elektro. Relacje na żywo na przykład, że live nadawany po jakichś sześciu, siedmiu tygodniach od mojej nieobecności ostatniej, tą relację na żywo mi zerwało, co trochę mnie nie dziwi w sumie. Zresztą jest to dość ciekawe, bo zaraz powiem o nowym internecie, ale na przykład rok temu tak samo z bardzo dobrego internetu od kolegi z mieszkania również tą relację mi zerwało po ośmiu minutach. Ona miała oryginalnie dwadzieścia pięć minut. Ta ostatnia nadawana bodajże ósmego lipca, czy tam siódmego, już nie pamiętam, tego roku, ją zerwało po trzynastu minutach. trzynaście dwadzieścia jeden, a oryginalnie ta relacja na żywo miała dwadzieścia dziewięć minut, także no, większa część mego opowiadania powędrowała do Defnula. Jeśli chodziłoby o internet, to jest taki mój modem, który wożę ze sobą wszędzie tam, gdzie tego internetu nie mam pod ręką akurat. Chyba że mogę korzystać na przykład na dworcu kolejowym, jeśli gdzieś zwyczajnie złapię Wi-Fi, ale nie zawsze mam taką możliwość. Nie zawsze ten internet Wi-Fi na dworcach jest e, na tyle mocny, żeby dźwignął moje filmy. Otóż do moich prac bierkowickich, no, kolega współwłaściciel w pewnym momencie powiedział, że on pauzuje, jeśli chodzi o finansowanie prac budowlano-remontowych. Dlatego były mi potrzebne środki na ten cel. Część było, um, tutaj jest na przykład jeden z ostatnich materiałów. Widz YouTube'a poprosił mnie o prace elektryczne, montaż rozdzielnicy z przedłużeniem W L Z.
Także tutaj udało mi się dość ładnie zarobić na zleceniu, którego pokazuję fragment, ale nie tylko, to również była to po raz kolejny już stety niestety pożyczka w parabanku w Providencie, a do Providenta dołączają różne fanty. Kiedyś to było takie w zasadzie opcjonalne, kto chciał, to brał, kto nie chciał, to nie. Jest to mianowicie ubezpieczenie na wypadek, nie wiem, pobytu w szpitalu czy jakiegoś tam uszkodzenia ciała. Ewentualnie będzie to karta, karta taka do bankomatu, która też działa na dość specyficznych zasadach, albo to, co mam tutaj, albo będzie to na rok czasu, równo rok czasu karta do internetu. W tym przypadku jest to karta. Alanka mi zdiagnozowała, że jest to karta z pomarańczy. I teraz tak, jeśli chodzi o ten mój internet przenośny, z którego czasami udostępniam dla Was filmy, moi drodzy. Tutaj również była pomarańcza, to jest modem oryginalnie z pomarańczy. Tam była karta z pomarańczy z podpisaną umową na dwa lata. Udało mi się zadzwonić wczoraj bodajże i okazało się, że umowa na tą akurat pomarańczę, na tą umowę kończy mi się w październiku tego roku. Jednak tej umowy przedłużać już nie będę, dlatego że opłacać trzy internety to dla mnie jest ciut już za dużo. Tym bardziej, że na przyszły rok, gdzieś koło października, kończy mi się renta z tytułu zdrowotnego, także muszę tam pewne koszty poograniczać, powyłączać. Najpewniej myślę również o zamknięciu debetu bankowego, który stopniowo redukuję. I tak samo internety z pomarańczy. Tutaj mam podpisany na rok, czyli e, tu był akurat nie podpisany czternastego czerwca tego roku, czyli mam do czternastego czerwca roku dwudziestego piątego. I z tego internetu ścięło mi relacje na żywo.
Po trzynastu minutach z dwudziestu dziewięciu minutach zostało tych minut udostępnionych trzynaście.
Od jakichś czterech lat, od kiedy mam Luxmedię Praktice, to z niej się nagrywam, z niej jest gro materiałów na mojego YouTube'a. Czasem jeszcze jest to stara kamera Iverio. Zdarza się, jednak większość jest z Luxmedii. Tylko jest pewien szkopuł, który będzie dotyczył również filmów dla Was. W tym wypadku w Luxmedii mam kartę rezerwową założoną w tym momencie.
Także pierwsze co...
On się akurat nie vlog załączył. Także tutaj mam założoną kartę do Luxmedii od dużej kamery, od camcordera. Dlatego, żeby w ogóle mieć możliwość coś nią nagrać. A karta oryginalna od Luxmedii została na fuszce na zleceniu, bo Luxmedią była fotografowana elektryka przeze mnie wykonana, przewody elektryczne. Także oryginalna karta została u klientki, aby móc z tej karty pobrać zdjęcia, zdjęcia wykonania mojej instalacji elektrycznej, ale na tej karcie jest zapisane gro różnych rzeczy, gro, na przykład kwestie remontowo-budowlane z Bierkowic, czy z tej mojej fuchy ostatniej. Tak, z tej fuchy akurat. Dlatego ten film tutaj, który się pokazał, jest niekompletny. Brakuje mi tutaj pewnych rzeczy, bo tam powinny się jeszcze znaleźć na końcu filmu ujęcia z opisem tej rozdzielnicy, jednak te opisy zostały na oryginalnej karcie z Luxmedii, także dopóki tej karty nie będę mieć z powrotem, będzie pewna kwestia z montażem materiałów, chyba że będą one niekompletne.
No dobra, kontynuujemy. Słuchajcie, z takich jeszcze dość istotnych rzeczy na dziś, które dotyczą kwestii tych internetowych. Na tym laptopie coś mi się uszkodziło. Nie działał przede wszystkim dźwięk, co dość utrudniało mi montaż filmów. W tym momencie jestem u Alany, która mi tego laptopa bardzo ładnie naprawiła, za co serdeczne dzięki. Zajęło to dość dużo czasu, dość sporo.
Tam bodajże dwa i pół dnia, także dość sporo. Tu trzeba było wgrać system na nowo. Eee, dlatego tych filmów nie było aż tak długo, przez sześć tygodni na pewno. W tym momencie laptop jest naprawiony, jednak ta kwestia z moją kartą na LuxMedię Praktice. Coś na pewno będę udostępniać z tego, co mogę. Jednak dopóki nie mam tej karty, będą to materiały okrojone lub jakieś materiały starsze. I teraz rzecz kolejna, która pojawiła się na ostatniej relacji na żywo. Jednak ten fragment mi wycięło. A chodzi o mój wywiad na Skrawkach. O ten wywiad, który... O, tutaj już jest, no wyostrz się. Wyostrz się. czterysta trzy tysiące wyświetleń. Bardzo polecam ten wywiad ze mną dla osób, które chciałyby. Bardzo się starają, więc no... Ja nie chcę wracać do tematów takich, które były trudne, ale są... Także jest to mój wywiad sprzed roku na kanał Skrawki. Gdzieś tak odwlekam, prokrastynuję jak to ja. Jeśli chodzi o odpowiedzi na komentarze, tutaj pod tym moim wywiadem zeszłego roku pojawiło się gro komentarzy i na te komentarze zerkam. Co jakiś czas zerkam, odpisuję. Jest to w tym momencie już tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden komentarzy na dzień dzisiejszy, czyli na dziesiąty lipiec. dziesiąty lipiec dwudziestego czwartego roku, więc yy, myślę, że no nie będę czekać na pół miliona wyświetleń, tylko coś wreszcie się zbiorę i nagram odpowiedzi na pytania, które się tutaj do mnie pojawiły, ale to już na swój kanał, na Emiele Emi. Zdawało mi się, że tu tych wyświetleń będzie góra, no nie wiem, cztery tysiące, pięć. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. W tym momencie czterysta trzy tysiące odsłon ponad. Także warto by było coś z mojej strony nagrać, jeśli chodzi o odpowiedzi na komentarze, bo pojawiło się ich naprawdę gro dość ciekawych komentarzy. Otóż Michael Jakubowski z kanału Jakubowski siedemdziesiąt sześć. Teraz uważnie.
Koherens, dzień dobry. O, teściowa się cieszy, że będzie Emi.
Dobrze, napiszę do ciebie na priv, Emi, oczywiście, że tak.
Michael Jakubowski, przez jednych lubiany, przez drugich nie. Otóż, cóż Michael tutaj mówi? No, dwa tygodnie temu mniej więcej, posłuchajmy.
Mam w planach zaproszenie e, kilku arcyzacnych gości. E, mam zapro- zamiast zaprosić, nie chcę mówić, bo nie chcę zapeszyć kogo, ale będą przynajmniej dwie z osoby, które chcę zaprosić, to są osoby dosyć znane. Dosyć
<laughs> Okej, dobra, dosyć znane, okej. Okay. Ale dobra, do, dobra, dobra, nic nie mówię, słuchajmy.
znane. E, reszta osób to są osoby znane mniej lub bardziej lub nieznane, ale bardzo ciekawe, arcyinteresujące, mające do poruszenia tematy, które też mnie fascynują i was przy okazji też, więc, więc będziemy pracować nad tym.
Okej.
Emi Hydro Elektro, mówię o zacnych, mniej znanych i znanych gościach, których chcę zaprosić. Pojawiasz się ty. Dzień dobry. <laughs>
Dobra, słuchajcie, pozwólcie, że ja to przewinę ten kawałeczek. Tutaj nazywa się to Wakacyjne plany lato w mieście. trzynaście dni temu nagrany. Jakubowski siedemdziesiąt sześć, dobra, jeszcze raz.
Do poruszenia tematy, które też mnie fascynują i was przy okazji też, więc, więc będziemy pracować nad tym. Emi Hydro Elektro, mówię o zacnych, mniej znanych i znanych gościach, których chcę zaprosić. Pojawiasz się ty. Dzień dobry. <laughs> My to z Emi Hydro Elektro planujemy, znaczy ja planowałem nagrać już kilka razy i zawsze
Oj, no właśnie, właśnie, to było jeszcze tak, ja pamiętam, jesień zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No, wtedy coś utknęło, ale ja nie naciskam. No bo to jest trochę tak. Tym bardziej, że pewna część wywiadów została ze mną nagrana, a nigdy nie opublikowana, ale no cóż, ja tam się nie napraszam, będzie Michael chciał, to nagramy.
coś wychodziło nie tak, a teraz są wakajki i myślę, że obydwoje znajdziemy czas na to, żeby ze sobą porozmawiać na wizji. No to już ogłaszam, że przynajmniej Emi Hydro Elektro będzie przeze mnie zaczepiane, e, zaczepiana i, e, i, i proszone i będzie błaganie w kierunku, żeby wystąpić.
Mnie nie <laughs> trzeba błagać absolutnie. Ja zawsze chętnie, tyle że chyba coś trochę w drugą stronę. To już jest trzynaście dni temu. Dzisiaj jest dziesiątego lipca. Ja jestem w terenie w tym momencie. Jeżdżę po Pomorskim. Moi drodzy, to tyle z mojej strony. Jeśli by chodziło o kwestie ogłoszeniowo-techniczne, organizacyjne. Jeśli uda mi się, to jeszcze dzisiaj materiał zmontuję, udostępnię. Jeśli nie, to pojawi się jutro, jedenastego lipca.
I czekamy, czekamy, czekamy na mój ruch, czekamy na ruch Michaela. Eee, też czekam, aż wróci do mnie karta z nagraniami z Lux Media Practica. Także serdeczne podziękowania dla Alanki za gościnę, za naprawę mojego laptopa i do zobaczenia. Pa!